W Biblii to duch, ale też w sercu, serce skierowane na Boga to jest to, co wypływa, to prawidłowe, co wypływa z ducha, ale kochani, jeżeli nasze serce nie jest prawidłowo ukierunkowane, to w Słowie Bożym stoi, że różne rzeczy z serca wypływają. To nie jest tak, że z serca to tylko wypływa dobre rzeczy. Nie. Jeżeli w ogóle uzdrowisz swoje serce, bo serce swoje trzeba uzdrowić. Jeżeli uzdrowisz swoje serce, to prawidłowo wypływa, bo różne rzeczy wypływają z nieuzdrowionego serca. To nie jest tak, jak mówisz, że serce moje mnie nie oskarża, albo serce moje mi tak dyktuje. To pierw jeszcze musisz mieć uzdrowione to serce. A uzdrowione serce to jest utożsamione, zjednoczone z Jezusem Chrystusem. Nie na pułapie teorii, tylko na pułapie właśnie serca. Zrozumienia tu, dotknięcia tego. Zobaczcie, wszyscy wiedzą, kto jest Jezus. My, stojący ludzie, gdy przychodzimy do Boga, uznajemy Go swoim Panem i Zbawicielem, ale kochani, jaka to droga od powiedzenia to w ogóle praktyki. I tu się dopiero zaczyna życie. I tu się zaczyna realne Królestwo Boże, tu jako w niebie, tak i na ziemi. Tu się zaczyna. Kochani, przypomina mi się taka historia, jak Egipcjanie byli 400 lat w niewoli. Zobaczcie, 400 to jest 4 wieki. Więc oni przesiąkli naturą niewolnika. I teraz pojawia się taki Mojżesz i mówi: nie musicie być tacy. Bóg, Jahwe, wasz, który żeście przed wiekami go wyznawali, daje wam dzisiaj wolność. I teraz co? To jest informacja. Oni musieli w ogóle w to uwierzyć i każdy element przerobić i uwierzyć. I oni jeszcze, zobaczcie, widzieli naocznie, odzież im się nie psuła, chodzili w idealnym zdrowiu. Ale co? Mogli przejść 14 dni, szli 40 lat. Nie mam pytań. I tak jest z nami, kochani. Przychodzisz do Boga, jest to i to ma trwać cały czas. Bo tak to kicha.
Tak to kicha. Królestwo Boże jest na pułapie twoich tylko weź mnie Boże, bo już nie mogę. O, chcę iść tam do Ciebie, bo mi to źle. I dlatego, że ty tylko wiesz. I teraz kroczek po kroczku ty musisz w ogóle, jak napiera na ciebie diabeł, jak napierają na ciebie okoliczności, jeżeli jesteś stożsamiony, twoje serce jest mięsiste, wie kim jest w Jezusie, to ty w 14 dni Królestwo Boże będzie dla ciebie dotykalne tu na ziemi. Ja tak myślałam. O, Królestwo Boże to tam. Nigdy mi przez myśl wcześniej nie przychodziło, że ja mogę tu doświadczać Królestwa Bożego. Tylko czy ja doświadczę to w przeciągu 14 dni? Mówię tak, przeności czy 40 lat. Widzicie dzisiaj, popatrzcie na kościoły i na chrześcijan, jacy są słabi. Jacy są słabi. Sami się stykacie, już chodzicie trochę z Bogiem i widzicie, co jest od... Ja pamiętam, był taki czas, gdzie śpiewaliśmy tą piosenkę i wszyscy płakali i się przytulali. Od miłości się nie odchodzi. Gdzie są niektóre te osoby? Usuwają mnie osoby z Facebooka, wiecie? Tak mnie kochają, że mnie usuwają. Ja nie mówię o ludzi. Ja nie mówię o ludziach. Nie o rodzinie, ja mówię o rodzinie. Więc teoria, a praktyka to dwie różne rzeczy. Od miłości się nie odchodzi. Żeby był namacalne to, co się wykonało na krzyżu dla ciebie, ty musisz po prostu zedrzeć z siebie niewolnika. Oni, zobaczcie, doświadczali. Nie chcemy do Egiptu. Zabierz nam, lepiej nam było w Egipcie. Dlatego, że się nie utożsami, jak się nie utożsamisz z Bogiem całkowicie, to będziesz mówił. Będziesz patrzył na swojego partnera, partnerkę, żonę, męża, przyjaciela i będziesz mówił: o, lepsi są ze świata. Albo on taki wcześniej był lepszy. Jak był niewolnikiem, był lepszy. Miał bardziej niewolniczą duszę do kopania. Nie, nie jest w niewoli lepiej. Nie jest w niewoli lepiej. Bo wiecie, co to do czego zmusza? Do czego to cię reflektuje? Że nie czyń, jest takie przysłowie, nie czyń komuś, co tobie niemiłe. To cię reflektuje, że tak, nawet gdy ktoś ci coś zrobi, to ty, w nim mieszka Jezus. I miłość co? Miłość nie oczekuje. Ja tu na wstawienniczej w środę mówiłam.
Zawsze ja mówię na małżeństwie, będę to mówić. Ci, co byli, będą, są w małżeństwie. Ci, co byli wcześniej w związku i się pozakochiwali w sobie, zakochaliście się w duszach. Ja z moim mężem też. A w duszy nie ma Bożej miłości. Sorry, bardzo mi przykro, pretensje do Boga. Jak się ktoś nie zgadza. I mówi, a co to było? No to była dusza. Dusza jest piękna. W duszy piszemy wiersze, tworzymy, rzeźbimy, tańczymy, śpiewamy, mamy talent. Cudowna jest dusza. Cała spuścizna sztuki, muzyki, wszystkiego, co się nazywa kulturą, jest w duszy, jest piękna. Ale to nie jest miłość Boża. Bo miłość, której myśmy doświadczali, tej duszewnej, której żeśmy się w ogóle urodzili i rodzice nas tak kochali. Rodzice nieodrodzeni z Bożego Ducha kochali nas. No nie kochali. <laughs> No bo tu nie ma miłości, kochali nas w duszy. A przecież tam nie ma miłości. Myśmy w taką samą modłę weszli. I teraz zobaczcie, bo ta miłość w duszy to jest zawsze, ma podtekst. Każdy z nas wie. W małżeństwie żona z mężem, pierwsi manipulanci. W ogóle oczekujemy od siebie na maksa. Na maksa. My potrafimy różnie. I teraz ja mówię, jeżeli byłeś w związku wcześniej i nawróciłeś się, to mężu i żono, zacznij się zakochać w swojej żonie i mężu w duchu. Żono, mężu, nie rób tych numerów, co robiłeś wcześniej. Głowa mnie boli, nie będę spać z mężem. Mąż będzie coś robił, żeby się żona przespała. W ogóle to jest bliskość. Mnie uderzyły takie słowa, słuchajcie, polecam. Bliskość i intymność w małżeństwie. Adam został stworzony idealnie. Idealny on był, bo wszystko było idealne, to co Bóg stworzył. I co? Z tego idealnego wyjął żebro. No to jak coś wyjął, to przestało to być kompletnie idealne. Ale w nim było co? Ewa. Ewa była w nim. I teraz, gdy Adam jest zespolony z Ewą, jest idealny. Tylko ty zespolony Bożą miłością, mężu, żono, nigdzie nie doświadczysz takiej bliskości i intymności, jak w Bożej miłości małżeństwa, bo to jest plan Boży.
I nie myśl tak, bo to diabelstwo jest. On mnie denerwuje, ona mnie denerwuje. W ogóle pod krzyż. Pod krzyż. Zakochaj się na nowo z Bożą miłością. Zacznij kochać męża i żonę. My zaczynamy z mężem to robić dopiero. Myśmy się zapoznali jako szczawie młodzi. Z deficytów żeśmy się poznali, zakochali. Zakochali. Jak ja patrzę na swoje małżeństwo, no to wieczne oczekiwania. Roszczenia, manipulacja, kombinacja i wszystko. I teraz ja przychodzę do Jezusa, dzień dobry. Ja już mam tak nie kochać mojego męża, ani mój mąż ma mnie tak nie kochać. Koniec, stare co? Przeminęło. Jeżeli to was, że jak to co to było? No to no było. To, co powiedziałam, co się ogólnie nazywa kulturą. Pięknie, ślicznie. W Bożej miłości. Wiecie, dlaczego ja to mówię i to trzeba zrobić? Bo na tym żadne małżeństwo nie pojedzie daleko. Nie pojedziecie. Jeżeli coś, jakieś stare nawyki przychodzą do waszego życia i wy mówicie, dobra, zadziałam tak jak zawsze. To jest bomba z opóźnionym zapłonem, kochani. Bomba z opóźnionym zapłonem, bo to gdy ty się będziesz coraz bardziej przybliżał do prawdy, nie wytrzyma to. Sprzężenie będzie straszne. To będzie sprzężenie. Bo stara, co do nowego sukna starą łatę. Nie można tak, to się nie da, po prostu się nie da. I teraz co? Miłość to przecież nie dar. Zobaczcie, przychodziliście do Jezusa, jeszcze dobrze, żeście niczego nie wiedzieli, dary od razu działały. Kochani, to, że macie moc i dary, to nie jest pułap uświęcenia. To nie jest pułap uświęcenia. To jest normalka dla chrześcijan, że byłam teraz na wakacjach z mężem i dla mnie, ja tam nie mogłam w tym poście dobrze wyrazić, bo nie miałam dobrego sygnału, już telefon mi się rozładowywał, ale chcę wam powiedzieć, co ja chciałam tu wyrazić, że ty, jeżeli jesteś zjednoczony, to przez ciebie ty jesteś jak normalnie strumień, jak ten wodospad, co ja tam zdjęcie dam, płynie, płynie przez ciebie. Płynie i ty jesteś dawcą życia, idziesz sobie, dzień dobry, przyjechałam sobie na wakacje. Życie, życie, rozdaję życie. Ja rozdaję życie. Jak jesteś, twoje serce wie, kim jest w Jezusie. To dla mnie nie ma problemu, niosę talerzyk. Ta Agnieszka mówi do mnie, książkę dostałam chata. Ja mówię, no i mi się pyta.
Jeden tylko zapłon. Jesteśmy w takim korytarzu, gdzie u góry są ludzie, na dole. W każdej chwili mogą ludzie przechodzić. A ja uwalniam życie. Płynie, ja nie mogę. Teraz, zobaczcie, nieutożsamiony będziesz. Nie, to teraz nie. Będziesz się lękał, albo nie będę napierać. A może się domyśli? No bo to jest niepewność, rozumiecie? To są lęki, nazwijmy to lęki, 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 lęki. A ja trzymając ten talerzyk, płynie ze mnie, po prostu płynie. Ja wam nie umiem tego powiedzieć. To leciała jak wodospad. Patrzę, kobieta, po prostu ja to czuję, co się dzieje z nią. Pierw jej mówię, możesz to zrobić sama, ale rozmawiamy dalej. Ona płacze. Odkładam talerzyk. Chcesz być nowym stworzeniem? W jednej chwili spotkasz się ze mną w niebie kiedyś. Ona tak, przyprowadzam ją do Jezusa, a później odprowadzam talerzyk do zmywarki i normalnie. I dalej. Kto chce życie? Po prostu, kochani, ale to się musisz pewny czuć w Jezusie. Pewny. Ja tam ją akurat w momencie, gdy ją przyprowadzałam do Jezusa, ktoś otwiera drzwi. Mówię, będzie szedł na ten moment. Mnie to nie, a to nasz Szymon mówi, mamuś, słyszałem, że się modliłaś i zamkłem drzwi. Dała mi książkę, Miłość, droga do zwycięstwa. Jest to radość, kochani. To było najfajniejsza rzecz, najcudowniejsza na tych wakacjach. Ale musisz się ty czuć pewnie. Bez względu, gdzie jesteś. Co, ty masz autorytet. Człowiek w autorytecie nie czuje się w ogóle, że o, nie tak, nie. Nie wiesz co, czy spotkasz tego człowieka kiedyś? Nie, rozdaje życie, płynie. Chcesz życie? Musisz być pewny. Ona do mnie takie zdanie powiedziała. Wiedziałam, że jesteś inna, jak z tobą rozmawiałam. Od ciebie bije, mówi, pewność siebie i pasja. Tylko nie wiedziałam, skąd ty to, na co jest to ukierunkowane. Właśnie. Świata nie oszukamy. Wiecie, że świat jest tak samo to widzi? Będziecie widział jak wylęknionego albo pewnego. Całe stworzenie woła o autorytet. Ono chce, żebyś go brał. Chce, to stworzenie aż prosi, weź mnie ustaw, proszę cię, ustaw mnie. Także kochani, jeżeli na pułapie serca tego nie zrozumiesz, to tylko będzie dla ciebie i przyjdzie sytuacja, że ja uwolnię prawdę, a nawet, przepraszam, jak mnie kochacie, jestem człowiekiem.
Niech trochę to będzie za ostre, ale prawda jest zawsze ostra, to sorry, memory. Ale nawet gdy to, i też się uczę miłości, przepraszam, to jest owoc. Nie zostałam ordynowana na miłość. No nie. Jak mnie kochasz, to nie focha nie robisz i mi nie przebaczasz. Bo jesteś skreślony. W ogóle to ty nawet nie wiesz, że diabeł ci zrobił taki numer. Bo jeżeli nie potrafisz przebaczyć, bariera, możesz se rączki nakładać, możesz se wszystkie te ruchy robić. Tylko poczytaj sobie w Koryntian, bez miłości co to jest. Choćbyś językami mówił, choćbyś nie wiem co zrobił, a bez miłości byś to zrobił, a jak nie przebaczasz, to robisz to bez miłości. Tak cię diabeł zawinie. Dlatego to, kochani, nawet, wiecie, ja jestem w związku tą osobą, która przeprasza. Ale też, jak się rozwijasz z Bogiem, też musiałam wziąć na warsztat swoje przepraszam. Bo nieraz dochodziłam do męża i tak mówiłam: Grzesiu, przepraszam cię, chociaż nie czuję się winna. No i dziękuję, załatwione. No i takie przepraszam, wiecie co to jest? Też mnie. Z Bogiem pracuję, mówię, to nie przepraszam. To nie jest, przepraszasz. Czy mi było łatwo przepraszać? Nie. Uważałam, że nie, w ogóle nie, nie przeproszę go. Ale co? Kocham go. W ogóle chcę, żeby było między nami dobrze. Dochodzę. Wszystko mi się, nie chce mi się. Bo Grzesiu nieraz do mnie mówi tak: tobie to tak łatwo. Nie, nie jest mi łatwo przepraszać. Wcale nie jest mi łatwo przepraszać, ale przepraszam. Czy łatwo jest nieraz przebaczyć? Bez Bożej miłości nie jesteśmy w stanie przebaczyć krzywd. Ale On na krzyżu coś zrobił, żebyś ty był w stanie. Żebyś ty był w stanie. Wtedy realność Królestwa Bożego jest dla ciebie tu na ziemi. Tu na ziemi, kochani. Jak On pokonał diabła, ty też pokonałeś. Jak On zabrał każdą chorobę, dla ciebie nie ma opcji, żebyś chodził chory. Tylko co? Na pułapie wiadomości czy serca? Tu głęboko, głęboko. Ja ostatnio sobie tak, jestem z Bogiem zawsze złączona.
I czemu ja nieraz miałam takie, mówię, Boże, czemu ja tak, że coś się dowiedziałam, coś tu, no, od razu, szybko powiedzieć, załatwić, zadzwonić, już wszystko, lęk. Mówię, lęk? Lęk, Boże? No tak, lęk. Boisz się, że jak już zaraz coś nie załatwisz, to coś się nie załatwi. I teraz ja decyduję, czy ja mówię, nie, to nie lęk, to jest moja zapobiegliwość, moja mądrość, dorabiam do tego mądrość, dar wiedzy, słowa, wszystko dorobiłam i się nie zgodziłam z Bogiem. O, i tak chrześcijanie taki numer robią sobie, bo nie Bogu. Bo kochani, bardzo smutna, zarazem prawdziwa wiadomość. Ty myślisz, że jak jęczysz nad sobą i się użalasz, to tam Bóg jest? Ty myślisz, że Bóg patrzy, o moje dziecko. Nie. Jego tam nie ma. Jemu jest obojętne. Wierzcie mi. Co ty, czy ty robisz coś, jesteś, o, czy ty po prostu nie robisz? On jest tylko w swojej prawdzie. Jeżeli ty on tylko tam, on nie ma, w użalaniu go nie ma. Bo to nie pułap miłości użalanie się, bo on ci dał wszystko i powiedział, zwyciężaj świat. Więc on nie będzie siedział z tobą w depresyjnych klimatach, bo on jest w klimatach miłości. Jeżeli ja się sprzeczę z mężem i pójdę na górę i płaczę, to ja myślę, nie ma tam Boga. On wiecie, kiedy się Bóg uruchamia? Jeżeli ja zejdę na dół i powiem przepraszam. Jeżeli ja będę w stanie po sprzeczce kochać się z moim mężem, tam jest Bóg. Nie, że ja, zrób coś Boże z moim mężem, chyba muszę go opuścić. Tam nie ma Boga. Bo Bóg nie zapisuje zła. Nie unosi się. Nie oczekuje. Nie mogę powiedzieć dzisiaj do mojego męża, jak się uczymy tej miłości i zakochujemy się w sobie, nie mogę powiedzieć tak, słuchaj, dobra, nie odejdę cię, ale, bo ja już tak, a ty jak nie tak, to ja cię odejdę. Ale dobra, nie odejdę cię, jak zrobisz to i to. Nie. On widzi moją duszewność, ja jego duszewność widzę. I teraz miłością trzęsie się wszystko, czy znowu mi z backhandu nie dał w moje uczucia, czy znowu nie pójdę na górę, nie będę płakać. Nie wiem tego. Ja nie wiem, czy znowu się nie rozczaruję.
I co robię? Idę w to. I nieco, nie oczekuję, nie jest to łatwe. Ale, kochani, gdy tak jak ty się zdecydujesz, tak jak się zdecydowałeś być dzieckiem Bożym i nim jesteś, zdecydowałeś się wierzyć, a wiara jest czynna tylko w miłości, bardzo wiadomość taka, bez miłości wiara jest nieczynna. Dlatego tylu chrześcijan chorych, tylu załamanych, tylu słabe kościoły, bo to nie działa bez miłości. To ty się zdecydujesz i powiesz, w ogóle tego nie czuję, w ogóle to mi się Boże nie chce. Z chęcią to bym nie powiedziała, na swoich warunkach postawiła i powiedziała, goń się leszczu. O, tak bym to moja dusza chce. I bym powiedziała, zobaczysz, jak mnie nie będziesz miał, to mnie dopiero będziesz kochał. Albo druga formuła, a będę robić to, już znam mojego męża 30 parę lat, więc będę chodzić w starej formule i będę go manipulować. Będę to robić, to i będziemy mieć w miarę fajne życie. Nie będziecie mieć w miarę fajne życie. Bo to wyskoczy, jak jedno z was przynajmniej będzie napierało na Boga, to wyleci jak bomba atomowa w was uderzy, w wasze małżeństwo. W najmniej oczekiwanym momencie. Nie myśl żono, nie myśl mężu, że możesz to robić. Bo we mnie, w tym mężu, jak i w żonie mieszka Jezus. A Jezus nie da się tak traktować. Wcześniej czy później, zależy od pułapu uświęcenia jednej ze stron. To ta strona, która napiera bardziej na uświęcenie, powie stop! Albo, albo. I będzie wszystko musiało być zmienione. I widzicie, są rozwody u chrześcijan. Są rozwody. Bo nieraz naprawdę się nie mogą dogadać. I tu nie ma winnych. Wtedy nie ma winnych. Bo jedno jest dziecko Boże i drugie jest dziecko Boże. I rozwód, który jest Boży, to w ogóle ja ci życzę szczęścia, ty mi życz szczęścia. Sorry, nie potrafimy się zakochać w duchu. Nie umiemy. Nie umiemy się już zakochać w duchu. Nie umiem tego. Tak patrzę na ciebie w duszy, no nie mogę inaczej. I się rozchodzimy. Też tak może być. Bo to jest, wiecie co, za tego nikt nie podejmie decyzji za ciebie. Nikt. Ty nie powiesz tak, masz przyjaciela, przyjaciółkę, powiesz, ale co ty byś zrobił na moim miejscu? Ale ja nie jestem na twoim miejscu. To w ogóle Bóg ci dał, decyduj. Chcesz, wchodzisz w tą miłość, dostajesz nieraz po łbie.
Ale gdy przejdziesz tą granicę i w ogóle z tej miłości, pierw rzucisz ziarenko, bo to jest decyzja, to rzucisz ziarenko. Rzucisz ziarenko i przyjdzie owoc, to kochani, to jesteś w ogóle to, co mówiłam na uwielbieniu, diabeł się ślizga. Ty już to wiesz, strzeliłeś gościa, on cię w ogóle nie rozumie, patrzy na ciebie, dlaczego się tak nie zachowujesz jak zawsze? Dlaczego nie drzesz japy? Dlaczego nie manipulujesz? I patrzy, co? Ten ją opluwa, a ta idzie go przeprasza. No nie rozumiem. W ogóle idę se gdzie indziej pojeść. I opuści. I wtedy kwitniesz. I naprawdę jest pięknie. Czy się nie potkniesz? Potkniesz. Czemu nie? Potkniesz się. Ale i tak już będziesz dużo silniejszy. Także kochani, to musi być w sercu. Ty musisz wiedzieć, co się dzieje w twoim sercu. Zobaczcie. Każdy z nas z różnych środowisk pochodzi. I u mnie w domu moja mama piękne, piękne słowo mówiła, hasło rodzinne. Jak dziad dziada sklekusi, to dziadem być musi. Piękne błogosławieństwo na życie. Dziękuję ci, mamusiu. To znaczy, wiecie o co chodzi. Jak jesteś dziadem, to spotkasz dziada i będziesz dziadem. Zawsze będziesz dziadem. Bo to już tak jest. I teraz tak. Albo wychowywałeś się, gdzie wiecznie niedomagania jakieś było, albo byłeś wiecznie chorowity, czy coś. Byłeś, no różne, każdy z was może wymieniać, nie będę tutaj wymieniać. I teraz nowy jesteś. Ja już nie będę dziadem. Ja nie będę kopana przez kogoś. Ja nie będę się wiecznie czuła odrzucona. Ja nie będę błagać kogoś o uczucie. Ja już tak nie będę, bo jestem nowa. Mężu, jak błagałeś swoją żonę o pójście do łóżka. Żono, gdy ty to robiłaś, to przestańcie to robić w małżeństwie. Przestańcie się manipulować. Jesteście nowymi. I teraz co? Ty musisz tu to musisz wiedzieć. Tu, w sercu. Bóg daje rzeczy, ale ty je musisz po prostu zaakceptować. To musi w ciebie wejść. On ci daje wszystko. Daje ci wszystko.
Z obfitości serca mówią usta. Zobaczcie, wystarczy nieraz z kimś pogadać i wiecie, z serca się manifestuje. Na przykład ktoś jest monotematyczny, gada cały czas na przykład o swojej pracy. Drugi gada o swoim hobby. Drugi nawala ja cały czas o dietach, o ćwiczeniach, o czymś czyta. A czwarty mówi o Bogu. Też nie możemy być jak tylko o Bogu, ale zdystansować się. Ktoś cały czas to tym żyje. To jest w jego sercu. To jest w jego sercu. Nie w jego sercu jest wymiana krzyżowa. To jest w jego sercu. Tak w ogóle to jest w jego sercu. A dlaczego? Odnowcie umysły, odnowienie umysłu. A odnowienie umysłu to jest uzdrowienie swojego serca.
Osi. Osi. Osi.
I wiecie, jak to jest? Bo Bóg nie mógłby nam powiedzieć. Zobaczcie, Bóg nie mógłby nam strzała takiego w kolano zrobić i powiedzieć, że ty w ogóle możesz. Że ty w ogóle możesz tak. Ale tak się nie da. Nie. Jesteśmy tak skonstruowani, że jeżeli ty wysyłasz impulsy, impulsy wysyłasz, że jesteś zdrowy, jesteś taki, ogłaszasz w mocy języka życie i śmierć, to w ogóle ci się coś dzieje.